Wysyp młodych mieczuchów. Wagtaila i Texudo. O, tutaj ta pani wrzuciła mi młodych sporo. O, Texudo i raz. I w sumie ta pani jeszcze. No i w dodatku jeszcze ta samiczka tego samego dnia się okociła. Z pełno młodych endlerów, o. Tylko nie wiem, znów siwki wyszły, ona jest blond, a tu wyszły zwykłe siwki. Na pewno nie została zahaczona przez tego samca. Na czym mi zależało. Ale tak to jest, niby z konkretnego źródła ryba, z segregacji, tylko samicami siedziała, mimo wszystko i tak zakocona była przez coś innego, no. Na pewno nie przez tego samca. Ale to nic, trudno. A tutaj w sumie nowy projekt. Projekt. Tak to nazwę. Arctic e, Black, czy jak ona, i e, moskiewski z mozaiką. Miksy, nie wiem, zobaczymy, co to będzie. O, gdzieś koło pięćdziesięciu. Nie wyłapałem wszystkiego, bo nie siedziały w żadnym kotniku ani nic, tylko się po prostu akwarium wykociło. Z mojej wiedzy. Jedna i druga samica to musiałem wyłapywać wszystko, no ale jakoś się udało.
Ty, ty. Też widać, że ta samiczka, ona jest w sumie nowa u mnie tutaj. Czy nowa? No już trochę ją mam, ale widać, że też była zahaczona przez samca. I prawdopodobniej jabłkowego, bo trzy rodzaje powychodziły ryby z jednej samicy. O, biały jabłcok z ciemnym ogonem, pomarańczówki z ciemnymi też ogonami, gdzie tam nawet na bokach już widać jakieś czarne kropki, czyli takie typowe texudo młode. I całe takie jasno pomarańczówki. To wszystko z jednej samicy. A to już z innej, z wagtaila samicy. Tylko wagtaila puściła. No. Także tak. Jest tego tutaj. Nie wiem, co z tym będę robił. <laughs> No i czekam na to, co tu z tego będzie. Kurde, jak to światło przeszkadza.